Cześć kochani, witam się z Wami w niespodziewanym vlogu. Nie planowałam go nagrać, ale muszę. Muszę, ponieważ poszczęściło mi się, albo w sumie szczęście w nieszczęściu. Mieszkam teraz w nowym mieszkaniu. Ja tutaj widzę prezenty pod choinką, nawet na mnie czekają. Marzy mi się taka kuchnia u mnie w domu. Mamy jeszcze na przywitanie szampana tutaj. <laughs> Przestraszyłam, jak wchodziłam do tego pokoju, bo tutaj siedzi panda. Ale się, powiem Wam, zdyszałam. O, i tutaj mamy takie fajne lustro, już widzę. O, super. I ten pokój chyba będzie mój. Podoba mi się to, że jest tutaj poddasze. To jest super, bo zawsze chciałam mieć pokój na poddaszu. Otwarłam sobie okno i zobaczcie, jaki mam widok. Dla mnie to jest taka troszeczkę angielska uliczka, jak z filmu. W tym domu nie znalazłam pralki, ale co się okazało? Pralka jest na zewnątrz. No, Asia powiedziała, że idealnie wymanifestowałam sobie holiday'a. Jeszcze za darmo. Nic nie muszę płacić. <laughs> No bo finalnie mieliśmy jechać, nie pojedziemy, nie? Więc te manifestacje moje mi się udają.
A ty po nocce nie śpisz, to mógłbyś już tutaj nas odwiedzić.
Ale
Ja wstałem, ja jeszcze nie zasnąłem.
<laughs> on jeszcze nie zasnął. Przyszła do mnie Asia. Tak?
Przyszła Asia i została zaprzęgnięta do pracy, żeby zrobić obiad dla księżniczki.
I zawsze coś fajnego możemy upolować. No i tym razem jest to brownie, zjemy sobie z Asią na pół.
Pistacjowe.
A, właśnie, pistacjowe, zapomniałam dodać. Nawet są torebki w tym sklepie, wiszą pod sufitem dosłownie. Właśnie gotujemy, robimy to leczo, którego jeszcze wcześniej nie zdążyłyśmy zrobić.
Kto gotuje, ten gotuje.
A, no Asia tam trochę pomaga. <laughs>